Naszym sparring partnerem jest firma Winikars, wynajem samochodów dostawczych, osobowych oraz ciężarowych.
Dzień dobry, dzień dobry, Wiktor Bida z tej strony, sparring partner kropka p l, a ze mną poniekąd sprawca tego zamieszania, Szychan Jacek Czerniec. Dzień dobry.
Dzień dobry, Os.
Szychan, co my tu robimy? Bardzo poważny turniej udało się wam zorganizować.
Tak, jest to główny turniej europejski w kategorii Open. Jutro będą walczyć kobiety i mężczyźni w jednej otwartej kategorii. A dzisiaj widzieliśmy zmagania w Pucharze Europy juniorów i kategorii Masters.
Mhm.
Także poza wagowymi mistrzostwami Europy dla, dla juniorów, to to jest największe wyzwanie.
E, wchodząc tutaj, tak jak już wspominałem wcześniej też przy poprzednich rozmowach, bardzo duże wrażenie zrobiła na mnie organizacja w takiej kwestii wizualnej. To wygląda po prostu bardzo dobrze. Bardzo dobre wrażenie robi ta biała mata na środku. E, jakbyś, Szychan, na pierwszy rzut oka po dzisiejszym tylko dniu ocenił poziom organizacyjny dzisiejszego turnieju?
Poziom organizacyjny jest wyjątkowy, mogę powiedzieć, wyjątkowy, zważywszy na różne okoliczności, ale za każdym sukcesem, takim jak organizacja tych zawodów, stoją ludzie. Tutaj Marcinowi udało się zorganizować taki zespół, który go wspiera, że z podziwem można tylko patrzeć na efekty ich pracy i, i to, co potrafią wykonać.
E, jutro mamy, tak jak Szychan wspomniałeś przed chwilą, ten turniej e, Open, czyli seniorów bez podziału na kategorie wagowe i kobiet, i mężczyzn. E, czy ta obsada zawodników, która jakby jutro się pojawi na tej białej macie, możemy się po nich spodziewać rzeczywiście wyjątkowych rzeczy i może być poziom bardzo spektakularny?
Sądzę, że tak. Jest około trzydziestu mężczyzn w, w tej otwartej kategorii i wśród nich są tacy, którzy na pewno pokażą ten kunszt i, i mistrzostwo. Widziałem również takich, o których nie za wiele mogę jeszcze powiedzieć. Przyjadą tu bardziej po naukę, choć nikogo nie można nie doceniać i, i bywa, że taki zawodnik z nieznanym jeszcze nazwiskiem potrafi zaskoczyć. Także na pewno będą ciekawe walki i, i, i również wysoki poziom. Zwłaszcza, że jest motywacja jeszcze, tak dodam, bo, bo to jest pierwsza, pierwszy turniej kwalifikacyjny do przyszłorocznych Mistrzostw Świata Open, więc zawodnicy mają jeszcze dodatkową jakoś tak motywację można.
Mhm. Tak, to rozmawialiśmy z kimś przed chwilą, że aż ośmiu zawodników zakwalifikuje się do Mistrzostw Świata, tak? Dobrze?
Prawdopodobnie tak, choć ten system kwalifikacji nie jest taki taką metodą paznokciową, że mechanicznie ta ósemka i już, ale Będzie to oparte o obserwację i taki potencjał danego zawodnika. No, czasami jest tutaj wiadomo, zawsze w turniejach karate jest jakaś ta komponenta no, takiego przypadkowości, więc jeśli coś takiego by się miało zdarzyć, to też nie jest to mechanicznie. Jesteś na, w tej ósemce albo nie jesteś w sensie wyniku taki, tego turnieju.
Shihan, takie pytanie, które zadaję wszystkim, a z drugiej strony jednak bardzo mnie to ciekawi. Czy jest, Shihan, jakikolwiek zawodnik, na którego jutro wybitnie czekasz i na jego start?
Tak, jest. Właściwie to, to bardzo jestem ciekawy występu Alejandro, takiej dość barwnej postaci i na pewno nie tylko ja czekam na to, co, co on pokaże. Bardzo jestem zainteresowany poziomem, jaki na dzień jutrzejszy w sumie będzie Patryk będzie mógł pokazać.
Mhm.
Tak samo Filip bardzo mnie interesuje. No i, i zobaczymy, kto jeszcze, jeszcze jest kilka nazwisk z tego takiego, powiedziałbym, po, no najprościej powiedzieć średniego poziomu, ale kilku z nich widziałem walki i, i mogą być ciekawe.
No dobrze, także tym miłym akcentem i też w oczekiwaniu na walki Alejandro Navarro e, bardzo dziękujemy. No i mam nadzieję, że jakieś podsumowanie jutro uda nam się nagrać, że będziemy jednak na tym podsumowaniu bardzo zaskoczeni poziomem i tym, co się jutro wydarzy. Także bardzo dziękuję, bardzo dziękuję i oglądajcie relacje.
Mam, mam taką nadzieję, dziękuję bardzo. Do zobaczenia jutro.
Os, os. Bardzo dziękuję. Także jutro mam nadzieję, że uda nam się podsumować.
Tak jest.